Kochani, pochyliliśmy się nad czymś bardzo ważnym, nad istotą modlitwy. Czym jest modlitwa i jak ta modlitwa powinna wyglądać? W poprzednim tygodniu nas przygotowywały do tego spotkania teraz. Dowiedzieliśmy się, że właśnie Bóg jest zawsze inicjatorem tej modlitwy oraz że Bóg wszczepił w nas pragnienie w naszych sercach, żebyśmy chcieli z Nim się spotkać. A w tym tygodniu właśnie przypatrzyliśmy się, jak ta modlitwa powinna wyglądać, że to właśnie powinno być spotkanie, budowanie relacji z Nim. I chciałabym zacząć od słów z Psalmu 42. Jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. I tak naprawdę tym słowem mogłabym zakończyć rozważanie pierwsze. <laughs> Że tutaj właśnie jest pokazana że jest to ubrane całkowicie, że jak dusza moja pragnie jak łania wody, że Bóg jest dla mojej duszy wodą, że tak moja dusza pragnie Boga jak łania wody ze strumienia. I wiemy, jak czujemy się, kiedy jesteśmy spragnieni, jak nie możemy funkcjonować. Bez jedzenia możemy funkcjonować dłużej, ale bez wody nie. Nasz organizm się odwodni i umieramy. I tak samo jest właśnie z Bogiem. Bóg jest taką wodą dla naszej duszy, który gasi pragnienie nasze, pragnienie naszego serca. Bo Bóg, stwarzając nas, zrobił nam taką właśnie dziurę w sercu, którą On tylko może zapełnić sobą i swoją miłością, niczym więcej. I bardzo często my pragniemy zapełniać właśnie, kiedy nie uświadamiamy sobie tego pragnienia, staramy się właśnie zaspokajać innymi rzeczami, drugim człowiekiem, rzeczami materialnymi, jakimiś relacjami, narkotykami, alkoholem, tym wszystkim, co jest dookoła, materialnymi rzeczami, ale to nas nigdy nie wypełni. I to nam nigdy nie da życia, tylko Bóg i Jego miłość, trwanie w relacji z Nim, w miłości z Nim, tylko napełni nasze serca. Ale Bóg oczywiście oprócz tej miłości dał nam jeszcze coś. Dał nam wolną wolę. Bóg nas nigdy nie przymusi do tego, że my musimy się z Nim spotkać. On daje ci wybór. Ja czekam na ciebie, ale to twoja decyzja. Czy ty się spotkasz ze mną, czy nie. To od ciebie zależy. Ja ci daję wolną wolę, bo cię kocham. Taki jest właśnie Bóg. Miłosierny Ojciec, który tak umiłował nas i tak nas kocha, że daje nam wolność. Nawet kiedy odchodzimy, kiedy się gubimy, to On nam ją daje i nam zostawia, bo On nas tak właśnie kocha. I to jest właśnie prawdziwa miłość, oparta na wolności, którą On daje.
Święty Jakub w swoim liście właśnie napisał, że wiara bez uczynków jest martwa, a ja bym powiedziała, że wiara bez modlitwy jest martwa. Wiara, czyli zaufanie. Zaufanie względem Boga. Zaufanie względem Niego, że On wie dla mnie, jak jest lepiej. Że On wie, co jest dla mnie najlepsze. I my oczywiście tego zaufania musimy nabrać, ale w jaki sposób nabieramy tego zaufania? Kiedy spotykamy ludzi na ulicy, nawiązuje się jakaś rozmowa, czy gdzieś w jakichś różnych miejscach, nie jesteśmy w stanie otworzyć się całkowicie przed tą osobą. Mówimy o jakichś takich ogólnych rzeczach, nie wchodzimy w głąb. No bo nie znamy tej osoby, prawda? Mamy jakiś dyskomfort, że no nie ufam ci na tyle, tak? A właśnie poprzez modlitwę my nabieramy tego zaufania, tej wiary w Boga. Kiedy przychodzimy na modlitwę, kiedy się z Nim spotykamy, kiedy doświadczamy Jego miłości, wtedy widzimy i wtedy wierzymy w to, że to, co On mówi, że to jest prawda, że Słowo Boże to nie jest tylko spis tego, jak Jezus działał, że to nie jest spis historii różnych ludzi z życia z Bogiem, czy Abrahama, czy Mojżesza, ale to Słowo jest także skierowane do mnie, do mojego życia. Że tu jest moje życie, w Jego Słowie. Że kiedy przychodzę na Eucharystię, po konsekracji ja przyjmuję Jego ciało i krew. Ja nie przyjmuję zwykłego opłatka. Przez wiarę wierzę w to, że kiedy idę do konfesjonału, to tam spotykam się z Jezusem, nie tylko z księdzem. Kapłan to tylko po prostu on udziela mi tego rozgrzeszenia, ale na mocy Jezusa. On mi tego rozgrzeszenia udziela poprzez kapłana. I patrząc na każdego z nas, jesteśmy w stanie zobaczyć, jak ta modlitwa jest dla nas, czym ona dla nas jest. Czy ona jest właśnie dla nas takim spotkaniem z Bogiem, czy takim krótkim spotkaniem z taką ciocią z Kanady, która przyjeżdża raz na ruski rok, że tak powiem, tak spotkamy się, żeby pogadać. I czy ty dzisiaj doświadczasz tego, że kiedy się nie modlisz, kiedy nie spotykasz się z Bogiem, że jakaś część ciebie umiera? Że czujesz, że tracisz sens życia, że nie wiesz, co robisz, co masz robić. Ja mam tak bardzo często. Kiedy oddalam się od Pana Boga, nie wchodzę w głąb, nie wchodzę w relację z Nim, bardzo widzę, jak moje myślenie, moje serce bardzo wraca do świata. Jak bardzo narzekam na życie, jak bardzo nie umiem się cieszyć tym, co mam. Nie umiem się cieszyć, tylko cały czas właśnie narzekam. Cały czas jest za ciężko, jest za trudno, bo kiedyś to było lepiej, bo teraz wojna, bo pandemia, nie wiadomo czy wróci, bo teraz wszystko po prostu szaleją ceny do góry, nie wiadomo czy będzie mnie na wszystko stać, na podstawowe rzeczy. Tak właśnie ze mną jest, kiedy nie przychodzę do Boga, kiedy się nie modlę. Moja dusza umiera. Ja mam takie doświadczenie. Modlitwa, oprócz tego, że właśnie ma ożywiać naszą wiarę, czyli to zaufanie względem Boga, także potrzebna nam jest, żeby poznać Boga, kim On jest, jaki On jest, żeby doświadczyć właśnie tego, kim On jest tak naprawdę, jakim On jest Bogiem. Bo ktoś może ci powiedzieć, że On jest taki, taki, ale to ty musisz sam zobaczyć. Bardzo często, kiedy spotykamy jakichś ludzi i do końca nie znamy, usłyszymy coś o kimś, tak? I wtedy zmieniamy zdanie na temat tej osoby, no bo ktoś mi coś powiedział. Ale z Bogiem też możesz słyszeć dużo, dużo rzeczy na Jego temat. Od ludzi niewierzących. Że no jaki On jest, skoro tyle zła się dzieje na świecie? Jak On może powiedzieć, że kocha, skoro wybuchła wojna, skoro była pandemia, tyle ludzi umarło? Jak można powiedzieć, że On jest kochającym Ojcem? Jeśli Go nie poznam, jeśli nie wejdę z Nim w głęboką relację, mogę wierzyć to, co mówią inni. Ale to właśnie o to chodzi, że Pan Bóg zaprasza ciebie i mnie do takiej intymnej relacji. On chce nawiązać tą relację z tobą i ze mną. On chce ci pokazywać, jaki jest, jakie jest Jego serce, co jest w Jego sercu. On pragnie pokazać ci także, co On widzi, myśli o tobie. Kim ty jesteś w Nim. A my tak właśnie często na modlitwę przychodzimy jak po cukierek do mamusia albo do tatusia, bo coś chcę dostać, bo coś chcę zyskać, bo skoro, no po co mam się modlić, no bo jak nie mam intencji, że czegoś potrzebuję, no to przecież nie muszę się modlić. Tak bardzo często traktujemy Pana Boga. Moja córeczka właśnie <laughs> podobne zachowanie ma. Nie jest za bardzo wylewna w emocjach i zawsze tak z dystansem podchodzi, ale przylatuje do mnie ostatnio: mamo, mamo, kocham cię. A ja taka zadowolona, no córeczka sama z siebie powiedziała, że kocha mnie. A to nie minęła sekunda. Mamo, a dasz mi coś słodkiego?
No i czar prysł. <laughs> No i czar prysł, tak? Było kocham cię, ale dasz mi coś? I czy my tak nie robimy samo z Panem Bogiem? Oddajemy Mu swój czas na modlitwie, modlimy się do Niego, a za chwilę, a dasz mi coś? Dasz mi cukierka? Co tym cukierkiem może być? Załatwisz moje problemy? Załatwisz problemy w pracy, w relacjach z mężem, z żoną, z dziećmi? No jeśli nie, to nie wiem, czy przychodzić. Właśnie Bóg, On pragnie, abyś Ty przyszedł do Niego, niezależnie od tego, co się dzieje w Twoim życiu. I abyś nie przyszedł po to, żeby coś uzyskać, coś dostać. On pragnie po prostu z Tobą być. Być jak ze swoją umiłowaną córką, umiłowanym synem. I pragnie Ci pokazać Twoją tożsamość, właśnie tym, że Ty nie jesteś sierotą. Masz ojca. On jest Twoim ojcem. On chce Ci to właśnie pokazać. Jak dzisiaj wygląda Twoja modlitwa? Czy ona jest takim spotkaniem z kimś ważnym? Czy przychodzisz do Pana Boga tylko wtedy, kiedy coś chcesz? Chcesz coś dostać? I Pan Bóg właśnie podczas spotkania z nami bardzo często pokazuje nam prawdę o nas. Ta prawda często jest trudna. Ale jak to już Jezus mówił, że prawda nas wyzwoli. Ta prawda jest nam potrzebna, abyśmy znali prawdę o nas. Bo bez tej prawdy stalibyśmy w miejscu. I możemy tak oczywiście stać w miejscu, bo możemy tej prawdy nie przyjmować. Możemy ją odrzucać albo właśnie nie wchodzić w głąb, żeby tej prawdy nie zobaczyć, bo to jest dla nas trudne i bolesne. Ale Pan Bóg właśnie, On chce być szczery z nami i On pragnie tak samo z naszej strony, abyśmy my otwierali szczerze serca przed Nim, żebyśmy pokazywali te wszystkie trudne rzeczy, te wszystkie ciemności, które są w naszym sercu. On nie chce jakiejś części nas, jakiegoś kawałka, skrawka serca, skrawka naszego życia. On chce nas całymi, takimi, jakimi jesteśmy. Z naszymi słabościami, z trudnościami, z naszą przeszłością, z tym, co było, co jest dla nas trudne, co chcielibyśmy wymazać jak gumką, ołówek, że tego nie było, ale było.
To, co trudno jest nam sobie samym przebaczyć, czego się dopuściliśmy, co zrobiliśmy, ale On właśnie pragnie, abyśmy oddawali właśnie to wszystko, co jest w naszym sercu, zwłaszcza te ciemności. I On pragnie takiej szczerej właśnie relacji, abyśmy otwierali nasze serca przed Nim. Tak jak mamy w słowie, że choćby jakby wasze grzechy były jak szkarłat, wybieleją, jak śnieg. I właśnie taki jest Bóg, że Jemu to nie przeszkadza. Że On się nie brzydzi nami, tym wszystkim, co my robimy. Że On czeka. Czeka właśnie na ciebie, na mnie. Niezależnie od tego, co się teraz dzieje w twoim życiu. Jak ty jesteś blisko, czy jesteś blisko, czy daleko. On czeka i pragnie być z tobą. I być w takiej szczerości. On otwiera przed tobą swoje serce. Ale On też pragnie, żebyś ty otworzył swoje serce. W rozważaniu czwartym mieliśmy fragment, w którym była modlitwa Mojżesza z Bogiem. I te słowa, które mnie tak zawsze właśnie dotykają, że Mojżesz rozmawiał jak przyjaciel z przyjacielem twarzą w twarz. Tak zawsze sobie myślę, no Mojżesz to miał fajnie, też tak bym chciała. Czy ktoś też tak ma, jak czyta ten fragment? Macie tak? Tak czy nie? <laughs> Macie? A chcę Ci właśnie dzisiaj powiedzieć, że Pan Bóg, bo tak, ja też sobie zawsze tak myślę, że no Mojżesz, wiecie, on musiał wyprowadzić lud wybrany z niewoli egipskiej, on miał taką ważną misję, więc wiecie, no to on już był od razu wybrany, nie wiadomo jak. Dlatego taką relację nawiązał z Panem Bogiem. Macie podobnie, tak? Że tak myślicie? Że no Mojżesz to, wiecie, wyższa elita, że tak powiem, wyżyny. Tak? Macie tak, czy nie? Macie? Ja też tak mam. Ale chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że Pan Bóg, On chce takiej relacji z Tobą. Nieważne właśnie, na jakim Ty etapie jesteś, nieważne, no nic nie jest ważne. On po prostu chce być takim przyjacielem Twoim, aby rozmawiać Tobą z twarzą w twarz. Dlatego ta szczerość taka jest ważna, bo to jest fundament przyjaźni, szczerość, otwartość serca. To jest rozmowa serca z sercem. Nie każdego nazywamy przyjaciółmi, bo przyjaciele znają nas najlepiej. Oni wiedzą o nas wszystko. I taki Bóg wszystko wie o tobie, ale On chce wiedzieć to od ciebie.
Bo wiadomo, Bóg jest wszechwiedzący, On wszystko wie. Ale kiedy ty się dzielisz z Nim tym, co przeżywasz, co masz w sercu, to ty wtedy właśnie nawiązujesz tą relację. Ty wtedy otwierasz się przed Nim i pokazujesz Mu, odkrywasz po prostu całego siebie. I wtedy nawiązujesz prawdziwą relację z Nim. Wtedy, kiedy otwierasz swoje serce. I Pan Bóg właśnie chce takiej relacji, właśnie z tobą. Jezus powiedział, że nazywam was już przyjaciółmi, nie sługami, bo oznajmiłam wam wszystko, co mi oznajmił Ojciec. Czyli Jezus już nas traktuje jako swoich przyjaciół. Ale czy ty tak traktujesz Boga jako swojego przyjaciela? Pan Bóg właśnie chce takiej relacji szczerej, otwartej, przyjacielskiej, z taką dziecinną właśnie, z takim dziecinnym zaufaniem, wiernością, może i nawet zuchwałością, że nawet jak trzeba, to się trzeba pokłócić z nim. Z przyjacielem, czy ktoś się kiedyś pokłócił z was z przyjacielem, nawet takim najlepszym? Zdarzyło się wam? No nie raz. Mi też. A czy zdarzyło wam się kiedyś pokłócić z Panem Bogiem? Tak szczerze powiedzieć? No to mnie to bardzo cieszy. <laughs> To oznaka tego, że właśnie tak traktujecie Pana Boga. Jak przyjaciela. Bo z przyjacielem właśnie można się pokłócić, a później pogodzić. Ja właśnie tak pamiętam taki moment, też się kłócę nieraz. Ale taki jeden bardzo moment, gdzie tak bardzo się pokłóciłam z Panem Bogiem, to było kilka lat temu, kiedy moja przyjaciółka <clears throat> była w 24 tygodniu ciąży. Niestety wyszły jakieś komplikacje, że okazało się, że już po prostu, no, że prawdopodobnie będzie przedwczesny poród. Ja wtedy bardzo mocno i gorliwie się modliłam, żeby Pan Bóg jak najdalej, żeby to dziecko mogło urodzić się w takim bezpiecznym tygodniu, wiecie, to jest połowa dopiero, połowa ciąży. I się tak strasznie modliłam gorliwie, z taką nadzieją, wiarą, że mnie Pan Bóg wysłucha. Niestety, ale Sara urodziła się w tym 24 tygodniu i po kilku godzinach zmarła. Ja wtedy byłam wściekła na Pana Boga. Wygarnęłam mu to. Dlaczego Ty to dopuściłeś? Dlaczego nie wysłuchałeś modlitwy? Dlaczego Ty dopuściłeś, żeby moi przyjaciele cierpieli w ten sposób? Tym bardziej, że to ludzie wierzący. Byłam na niego okropnie wściekła. I powiedziałam mu to. Jak mogłeś do tego dopuścić? Przecież jesteś wszechmogący. Mogłeś zrobić tak i ona by jeszcze przeżyłaby. Mógłby ten poród jeszcze teraz nie nastąpić. Mogłaby się urodzić w takim czasie, że mogłaby żyć.
Oczywiście na wieczór emocje moje opadły, bo jestem z choleryków, więc szybko się zapalam, ale emocje też szybko gasną. No i tak stanęłam w takiej pokorze przed Panem Bogiem. No z przeprosinami, że mnie poniosło, prawda? <laughs> Ale Pan Bóg bardzo dużo mi pokazał przez tą sytuację. Prawdę o mnie, o mojej intencji. Ja nie byłam wściekła na Niego dlatego, że dziecko zmarło. Ja byłam wściekła, że On mnie nie wysłuchał, że mnie zignorował. To mi Pan Bóg pokazał przez tę sytuację. Ale pokazał jeszcze coś. To, że On jest wszechmogący i że On z każdego zła potrafi wyciągnąć dobro i błogosławieństwo. Ci przyjaciele niecałe 2 lata później doczekali się bliźniaków, dwóch synów. Tym bardziej, że Kasia, moja przyjaciółka, miała problem z zajściem w ciążę. I tak Pan Bóg pobłogosławił. Po takiej stracie dał podwójne błogosławieństwo. A ty jak traktujesz Boga na modlitwie? Czy jesteś w stanie Mu wszystko powiedzieć, co jest w tobie? Wszystko to, co jest trudne? Z czym się zmagasz? Celem każdej modlitwy jest zjednoczenie nas z Bogiem, abyśmy byli coraz bardziej z Nim zjednoczeni. I na czym to zjednoczenie polega? Zjednoczenie to jest dzielenie z kimś życia bez utraty siebie, swojej tożsamości, swojej osoby. Tak jak w małżeństwie możemy powiedzieć, tak? Mówimy o jedności małżeńskiej, że ważne, aby ta jedność była. Czyli małżonkowie mają wspólny cel, mają wspólny dom, wspólne dzieci, wspólne życie. I to jest ich cel, wspólne życie razem. Znacie takie przysłowie? Zaraz zobaczymy, czy jeszcze nie śpicie. Kto się z kim zadaje? Super, jeszcze nie śpicie. Tak, kto się z kim zadaje, takim się staje. I właśnie po to jest nam modlitwa. Abyśmy my, spotykając się z Bogiem, abyśmy się stawali tak jak On. Oczywiście będąc nadal sobą, tak? Nadal będę Justyną Nawrot, nie będę Bogiem, bo się nie stanę. Mogę po prostu, może Pan Bóg przemieniać pewne sfery mojego życia, moje serce. Może niektóre cechy, na przykład temperament trochę uspokoić, ale zawsze będę sobą. Nie będę kimś innym. Ale właśnie Pan Bóg tego pragnie, aby nas zjednoczyć ze sobą, abyśmy zaczęli myśleć jak On, żebyśmy patrzyli na siebie Jego oczami. A wiecie, jak On na nas patrzy? Z miłością. Jesteśmy Jego kochanymi dziećmi.
I On pragnie, abyśmy tak patrzyli na brata i na siostry, ale nie tylko tych we wspólnocie, którzy są fajni, mili, uśmiechnięci dla nas. Aż tu się przychodzi, aż się chce przychodzić normalnie, jak patrzę, wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, to aż się chce przychodzić. Ale nie wszędzie tak jest. Wiemy, jak to jest w naszej pracy, w domu, bywa różnie. Ale Bóg właśnie pragnie, abyśmy my byli z Nim tak zjednoczeni, żebyśmy potrafili tą miłość, którą sami doświadczamy, przekazywać dalej. Właśnie w tym środowisku, w którym jesteśmy. Czy to w domu rodzinnym, czy to w pracy, abyśmy byli takim blaskiem Jego. Tak jak Mojżesz po spotykaniu z Bogiem zasłonę miał, zakładał, tak? Bo tak jaśniała jego twarz. Blaskiem Boga. Chcecie tak jaśnieć? <laughs> No bo ja tak. I właśnie Pan Bóg chce tak, żebyśmy trwali w Nim. I właśnie On dał warunek, że On będzie w nas trwać, jeżeli my najpierw będziemy trwać w Nim. A możemy trwać w Nim właśnie wtedy, kiedy będziemy przychodzić na modlitwę, kiedy będziemy się z Nim spotykać, kiedy będziemy napełniać się Jego miłością, kiedy będziemy tą miłość okazywać dalej, kiedy będziemy trwać w tej miłości, żyć godnie ze Słowem Bożym, to wtedy będziemy w Nim trwać. I będziemy jak ten krzew winny, który owocuje. Bo Bóg pragnie, abyśmy wydawali plon obfity. Ale kiedy możemy wydać ten plon obfity? Kiedy będziemy trwać w Nim, bo bez Niego nic nie możemy, nie jesteśmy w stanie nic uczynić. I tak też powiedział Jezus, że tylko kiedy będziemy w Nim trwać, będziemy mogli cokolwiek uczynić dobrego. Trwać w Nim, w Jego miłości, w relacji z Nim. I mamy tam obraz drugiego krzewu, który też jest niby zielony, ma zielone gałązki. Ja w ogóle znalazłam taką fajną grafikę, ale mówię, jak skrócona konferencja miałam wam <laughs> wydrukować i pokazać, bo tam był fajny opis, dlaczego ten krzew nie wydaje owoców. Możesz być we wspólnocie, możesz się formować, możesz się modlić, możesz chodzić do kościoła, przyjmować sakramenty, ale jeśli ta relacja twoja z Panem Bogiem będzie taka na powierzchni i nie będziesz, Pan Bóg przez to, że spotykasz się z Nim prawdziwie, nie będzie zmieniał ciebie, twojego serca, ty nie będziesz się zmieniać, to będziesz jak ten krzew, bez owoców.
Bo owoce są wtedy, kiedy prawdziwie słuchamy Boga, kiedy prawdziwie wchodzimy w relację z Nim. Bo On wtedy nas przemienia swoją miłością, kiedy dajemy Mu się kochać i przyjmujemy tą miłość. Wtedy jesteśmy w stanie obfitować. I Jezus właśnie pragnie, abyś Ty wypłynął na głębię, abyś się nie bał. Tak jak powiedział do świętego Piotra, wypłyń na głębię. I On cały czas Cię do tego zaprasza. I na koniec tej konferencji chciałam przeczytać właśnie słowa z Ewangelii Świętego Jana. Trwajcie we mnie, a ja was będę trwać. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej.